Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie film, w którym rozmawiam sobie o finałach światowych w tym roku, czyli w dwa tysiące czternastym. Często jest strasznie teraz ten temat na u mnie na streamach, a że nie chce mi się, wiecie, cały czas jak gdyby powtarzać tego, co tam pół godziny, bo cały czas jest, wiecie, cały czas nowe osoby przychodzą, wychodzą, więc trzeba to powtarzać. Więc po prostu będę odsyłał do tego filmiku i również będzie to takie informacyjne, myślę, że dużo ludzi ma problemy, gdzie tam znaleźć informacje o tym i w ogóle. Także jeśli jakiś tam wasz znajomy nie wie, o co chodzi tam w tym, dajcie mu znać o tym filmiku, tutaj wszystko wytłumaczę, kto z kim gra, gdzie i w ogóle. E, więc zapraszam do posłuchania. Um, także mamy finały światowe um, League of Legends. Do wygrania jest za pierwsze, e, za pierwsze miejsce mamy milion dolarów, za drugie mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, sto pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Mamy szesnaście drużyn i mamy y, trzy, z tych szesnastu drużyn dzielą się tak. Mamy trzy drużyny z Ameryki, trzy drużyny z Europy, trzy drużyny z Korei, trzy drużyny z Chin, mamy dwa drużyny z Tajwanu lub S I A. I tutaj właśnie nie jestem pewien, co to jest, musicie mi wybaczyć. E, mamy dwie drużyny, które otrzymały dzikie karty i tam to były drużyny, które grały z Brazylii, Turcji, Rosji, e, oraz, e, Australii i Oceanii, z tego co pamiętam. Um, I tyle, to mamy szesnastkę. Także, e, tak nam to wygląda. E, cały turniej będzie grany, czy nie, inaczej, nie cały turniej. Połowa turnieju, czyli grupy, e, będą grane w Singapurze, w mieście Taipei. Po czym później do bracket stage'u, czyli tam ćwierćfinałów przechodzimy do, e, do Korei, czyli do Busan. Tam będziemy grali ćwierćfinały, czy tam właśnie my, my nie będziemy grali, my będziemy oglądali. O, oraz z, y, półfinały oraz finały będą grane w, Se-, w Seul. W Seul. Nie jestem pewny, jak to przeczytać, musicie mi wybaczyć. Um, I tak, no, czekajcie, to wam jeszcze powiem, że zaczynałem się osiemnastego września, także za dziesięć dni, jak nagrywam ten filmik, ale ten filmik będzie wrzucony, e, dziewiątego, więc będzie za dziewięć dni, jak to oglądacie. Um, I tak, to kurczę, mam szesnaście drużyn i myślę, że sobie właśnie przedstawię mniej więcej drużyny, żebyście wiedzieli, które, um, że tak powiem, drużyny warto oglądać. Moim zdaniem przynajmniej. Um, więc sobie zrobię omówienie po prostu drużyn, drużyn, które uznaję, e, które myślę, że wyjdą z grupy, także tutaj będę sobie mówił o grupach. Także mamy cztery grupy. Mamy Dark Passage z Turcji, mamy A H Q z Tajwanu, Samsung z Korei oraz Edward z Edward Gaming z Chin. Um, Dark Passage jest drużyną w Turcji, która jest cały czas na topie tam w Turcji, tylko że Turcja to jest taki rejon, no wiecie, tak jak, nie wiem, zrobiliby Mistrzostwa Polski, to niby mamy, mamy Roccat, ale nie, dobra, to było słabe porównanie, słabe porównanie, trochę obraziłem Polskę. Turcja jest po prostu troszkę słabsza, także a mamy tutaj zwycięzców y, Turcji i oni tam brali udział w, e, brali udział w Global Wildcards i tam zgarnęli swojego slota, e, więc są oni w pierwszej grupie. A ja bym tutaj za jakoś za dużo bardzo nie liczył na nich. Jedynie kto, kogo mogą pokonać, to A H Q, e, które są z Tajwanu. A całkiem mają, całkiem coś tam sobie grają, tylko o co tutaj chodzi, dlaczego, znaczy grają dobrze, tylko że zważając na to, że następnymi e, drużynami w grupie są Edward Gaming, czyli aktualnie najlepsza drużyna w Chinach, e, z jednym z najlepszych A D Carry Namei'em, e, no to mają krucho. No i tak samo mają w drużynie jeszcze e, najlepszą aktualnie drużynę z Korei, w której mamy Impa, jednego z najlepszych A D Carry też na świecie, oraz Pawn, który jest e, przez wielu uważanych za e, gościa, który jest lepszy od Fakera, więc, e, więc tak to wygląda. O co ja od razu powiem, że, e, że, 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 e, że Faker i drużyna S K T się nie zakwalifikowało, także no musicie przyznać, że ktoś, kto prze-, wygrał w tamtym roku całe te Mistrzostwa Świata, teraz się nawet nie dostał z Korei, więc no hype is real, bym powiedział. Także a ja tutaj stawiam na Samsung Galaxy White oraz Edward Gaming, że wyjdą. Myślę, że raczej nie jest to... Nie można, no nie wiem, no dla mnie to jest sto procent po prostu. Także e, to jest grupa A. Także sugerowałbym, jak, jak będzie starcie tych dwóch drużyn, to sugerowałbym oglądanie, bo mogą być dobre pojedynki bardzo. Ale no jak mówię, myślę, że te dwie drużyny wyjdą z grup, tylko kwestia po prostu kto wyjdzie z pierwszego, kto, kto z drugiego. E, drugie drużyny mamy. Mamy S K Gaming, oczywiście z Europy, na pewno znacie. Trzeci, trzecie miejsce zajęli w E U L C S, więc, e, mieli jak gdyby trzeci seed, więc są w grupie B. E, i tutaj co? No S K Gaming sobie całkiem, całkiem dobrze gra, ale kurczę, no, no zobaczymy. Mamy, mamy, mamy chiński Starhorn, tu jest S H R C? Nie, czekajcie, to był jakiś skrót tego. O, Royal Club, właśnie to się mówi o Royal Club. A mają tutaj Uziego oraz Inseka. Insek swojego czasu uważany za najlepszego dżunglera na świecie. A no i Uzi również swojego czasu uważany za najlepszego A D carry na świecie. E, także no skład jest, skład jest dobry. Także tutaj bym na pewno polecał oglądanie w, e, meczy tej drużynki, na pewno. No i mamy Taipei Assassins, czyli zwycięzców drugiego sezonu, e, finały. E, no i kurczę, no czy ja wiem, czy jest to tak... Znaczy no drużynę mają dobrą, bo cały czas e, w tej swojej, że tak powiem, e, lidze grają w G P L-u i dobre wyniki, ale kurczę, no zobaczymy. Czy myślę, że tutaj będzie na zasadzie tego, e, że tu będą dobre ogólne, ogólnie gry. Mamy jeszcze oczywiście Team Solo Mid, tu chyba nie trzeba przedstawiać. Pierwszy slot w Ameryce, I kurczę, no tu jestem... No nie wiem po prostu na kogo obstawiać, szczerze wam powiedzieć. Grupa B jest super. Mecze będą, myślę, że wszystkie będą fajne bardzo. Także tutaj bym zachęcał do oglądania grupy B na pewno. Bo jest po prostu takie wyrównane mecze myślę, że będą. Nie będzie takich wstępów jak w grupie A. Tutaj myślę, że będzie gładko. Tutaj będą naprawdę ciekawe mecze i nie mam zielonego pojęcia, jak to wyjdzie. Także tutaj jestem bardzo ciekawy, na pewno będę oglądał. Przechodzimy do grupy C. I grupa C to jest po prostu grupa śmierci, tak powiem, tak się mówi. L M Q mamy. O M G, Fnatic oraz Samsung Galaxy Blue. L M Q, drugi, nie, przepraszam, trzeci slot z Ameryki, czyli można powiedzieć, że jest to chińska drużyna, ale wychodzi z amerykańskiej ligi. Myślę, że nie trzeba przedstawiać, jeśli oglądacie N A L C S co jakiś czas, no to wiecie, o co chodzi. Ale skład jest dobry, myślę, że dobrze grają, ale grupa jest strasznie ciężka, strasznie ciężka. Także no zobaczymy, jak z nimi będzie. A mamy tutaj O M G, czyli w, czyli drużyna chińska oczywiście, troszkę mi się to wyleciało z pamięci. W trzecim sezonie na mistrzostwach bardzo, bardzo świetne mecze grali. Także tutaj też bym się spodziewał e, dobrych, dobrych meczów. Meczów albo meczy, jestem pewny, jak to odmienić, e, z ich strony. Także na pewno bym, będę oglądał te mecze. A mam również Fnatic, myślę, że tu nie trzeba przedstawiać. X P K i ekipa z Recklessem i T P i T D. E, no i kurczę, no Fnatic w samym L C S-ie tak sobie moim zdaniem. Alliance ich tam w tym finale roz, rozgromiło trzy jeden. Także no zobaczymy. Teraz aktualnie siedzą w Korei. Wszystkie drużyny e, europejskie oraz amerykańskie trenują w Korei. Także no zobaczymy po prostu, co to da. Ale no trzymam kciuki, fajnie by było, żeby wyszli z grupy. No i mamy Samsung Galaxy Blue, czyli siostrzany, siostrzana drużyna e, Samsung Galaxy White. I tutaj to samo co Pawn, Dade również jest uznawany za aktualnie lepszego od Fakera. Także również bym tutaj y, obstawiał w tej grupie C, obstawiałbym, że Samsung Galaxy Blue wyjdzie z pierwszego miejsca, ale drugie miejsce jest naprawdę każdy, myślę, że może tutaj zgarnąć, więc grupa C też jest super, super po prostu do oglądania, także na pewno e, będę, będę oglądał. I przechodzimy do grupy D. D. Mamy Kabum Esports, jeśli się nie mylę, to są y, panowie właśnie z Brazylii, czyli to, co mówiłem, y, to jest ten Wild Cards. Tutaj, jeśli się nie mylę, to jest ta drużyna, y, nie, jednak się mylę. Tutaj niestety nie znam tej drużyny totalnie, bo nie śledzę brazylijskiej sceny, wybaczcie mi.
E, więc nie mam zielonego pojęcia w sumie co zagrają. Nie mam pojęcia. Także tutaj się nie wypowiem. No zobaczymy, ale raczej bym, raczej bym jakoś tak bardzo nie, nie stawiał na nich. Ale kto wie, no kurczę, w drugim sezonie goście, którzy byli oceniani na jedenaste miejsce z dwunastu, wygrali cały turniej, więc no cholera wie, no zobaczymy. Ja wam nic, nic więcej nie mogę powiedzieć o tej drużynie, bo nie znam. I mamy Najin White Shield, drużyna, która właśnie wyeliminowała Fakera i drużynę z, z wyjazdu na finały światowe i zgarnęła trzeciej, trzeci seed w Korei, także um, bardzo pokaźny mieli, mieli, bardzo pokaźne mieli mecze w drodze do Worldsów, um, ogrywając trzy zero czołowe drużyny w Korei, po czym wygrali z S K T, czyli drużyną Fakera, pewnie tylko jego znacie z S K T, um, trzy jeden, także no kurczę, Najin White Shield, również drużyna, która a, myślę, że daje, daje radę. Mamy również Cloud nine, drugie miejsce w Ameryce. A, tutaj myślę, że nie trzeba przedstawiać Haja i ekipy. Um, I co? No Cloud nine, kurczę, no na T S M trzy dwa, ale całkiem, całkiem dobre meczyki były tam w finale, jeśli oglądaliście. Um, I co? No kurczę, mamy jeszcze Alliance. Znaczy nie wiem, co tutaj jeszcze dodać o Cloud nine. No dobrze grają chłopaki, no zobaczymy. Cały czas jeszcze teraz trenują w Korei, także no zobaczymy, wszystko zobaczy się. I mamy Alliance, czyli pierwsze miejsce w, w Europie. I drużynę, na którą, na, na którą po cichu liczę, naprawdę, bo jestem wielkim fanem Froggena na midzie, także kurczę, no pokładam wielkie nadzieje w tej drużynie. Um, I co? E, ty, ty, ty. Pierwsze miejsce w E U L C S, pokonali trzy jeden e, Fnatic, jak już tam wcześniej wspominałem przy Fnatic. Um, no i jak mówię, no pokładam wielkie nadzieje, także mam nadzieję, że dadzą chłopaki radę. E, myślę, że co do grupy D, Najin White Shield e, wyjdzie na pewno. No i mam nadzieję, że Alliance. Mam nadzieję, że Alliance, ale Cloud nine może tutaj powar- powalczyć z Alliance o to wyjście. Kabum, no niestety nic nie wiem, więc skreślam. Um, także chyba wszystko. dwanaście minut paplaniny. Um, chyba o wszystkim wspomniałem. Mam nadzieję, że o wszystkim. Chyba tak. Także to by było tyle. Omawiam sobie grupy. Jak będą już wszystkie te, jak będą wszystkie ćwierćfinały, to myślę, że zrobię kolejny meczyk, yy, kolejny filmik, przepraszam. Tam sobie opowiem, jaki mam, a, no wiecie, co myślę, kto wygra i tak dalej. Także też dajcie znać, co wy myślicie, że kto wyjdzie z której grupy. No jak mówię, Samsung Galaxy White oraz Edward Gaming z grupy A. Grupy B nie mam zielonego pojęcia. Grupa C Galaxy Blue i myślę, że O M G. Jak bardzo lubię Fnatic, tak myślę, że raczej O M G zgarnie drugie miejsce. No i tutaj Najin White Shield oraz Alliance, także um, jak coś, dajcie swoje, swoje typy, że tak powiem.
E, I zobaczymy, kto będzie miał rację. Także um, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że jeśli nie wiedzieliście, jak to tam będzie się wszystko działo, no to że wam pomogłem. Um, także dzięki za oglądanie i e, miłego oglądania na pewno finałów światowych. No będzie, myślę, że świetne, świetne mecze, świetne przedstawienie. I miejmy nadzieję, że będzie dużo, dużo dobrych gier. Także dzięki za oglądanie i do, e, do następnego filmika. Hej!